W każdym razie na pewno chciałam trochę ponagrywać o mojej serii, miniserii lipowej. Nagrywałam o akacjowej, nagrywałam o tuberozowej, o jaśminowej, o fiołkowej, także wokół różnych kwiatów, o różanej, ale właśnie jeżeli chodzi o lipy, nie ma aż tak dużo lip przeze mnie stworzonych, ale trochę tych lip powstało. Um, Magia de Tilleul Vert, czyli Magia zielonych lip. Um, Abejitas to jest miód akacjowo-lipowy. Tilleul Blanc albo Tilleul Blanche albo Tilleul Blanco, to już różne były wersje. Generalnie jest to um, taka lipa na kremowosciach, na mlecznościach, na cielesności. Ale są też takie optymistyczne akcenty. Jest też zapach, to był któryś z tych Capricho, w tym momencie już nie pamiętam, to była chyba trójka. Wydaje mi się, że tak. I to był taki miód lipowy, wiosenny, zielony. Tilleul Wet, czyli lipy z wilgocią, z ziemią po deszczu. Tilleul E'te, czyli lipy z owocami letnimi. Tuberose Tilleul, czyli połączenie tuberozy z lipą, a połączenie z tuberozy z lipą potrafi dać efekt trochę w stylu L'artisan Motylku, czyli La Chasse au Papillon. Także takie moje lipowe zapachy.